Witajcie bliźnięta, wagi i wodnicy. Oto wasze czytanie. Zobaczymy, co się dla was wydarzy w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wylosowałam już dla was karty. Zobaczymy, jakie to są karty. Zobaczmy, co mamy. Mamy związki, mamy boginię konwentię, oczyszczenie i mamy też kartę łaska z kart Kronik Akaszy. Dobrze. Wezmę jeszcze kolejne karty. Mamy anioły miłości. Zobaczymy, co powiedzą Wam na temat miłości w czerwcu. Dla bliźniąt, wag i wodników w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Oho, mamy poprzednie wcielenia i związki z nich. Hmm. Czuję, hmm. Czuję, że potrzebuję jeszcze jednej karty. Dobrze, mamy miesiąc miodowy. Hmm. <laughs> Dobrze, jeszcze, jeszcze jedną kartę chyba potrzebuję, bo nie do końca, nie do końca czuję wiadomość na temat miłości. Tutaj chcemy trochę głębiej zajrzeć. Macie kartę związki, więc miłość będzie dla Was ważna w czerwcu na pewno. Hmm. Dzieci. Dobrze. Zobaczymy, co powiedzą Wam aniołowie obfitości na temat czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Hmm, która to, która to będzie karta? Aniołowie obfitości. Jesteście tajemniczy. O, mamy dwie karty. Mhm. Świadomy konsument i współpraca zamiast rywalizacji. Dobrze. A teraz jeszcze wiadomość od Archanioła Rafaela na temat zdrowia. Detoksykacja. Hmm, nic dziwnego, mamy konwencję z oczyszczeniem, więc wszystko pięknie pasuje. Także detoksykacja nadchodzi do Twojego życia na różnych poziomach. To na pewno. Wezmę różdżkę i zobaczymy. Aniołowie, archaniołowie, kroniki Akaszy, świecie duchowy, boginie, proszę Was o wiadomość dla znaków powietrza, bliźnięta, waga, wodnik na czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Dobrze. Znaki powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Czerwiec dwa tysiące dwudziesty drugi będzie dla Was pod znakiem związków, bo mamy kartę związki. Przyciągam ludzi, którzy służą mojemu dobru. I to jest klucz dla Was w tym miesiącu, znaki powietrza. Pamiętajcie, aby wybierać ludzi, którzy przynoszą dobro do waszego życia. Kiedy zaczynasz wybierać takich ludzi, przyciągasz ich więcej, bo w czerwcu będziecie oczyszczać swoje życie z ludzi, którzy wam nie służą, którzy przynoszą coś ciemnego do waszego życia, bo mamy konwentię, oczyszczenie. Czas, by odtruć i oczyścić twoje ciało i umysł. Tak, znaki powietrza. Będziecie doświadczać w czerwcu oczyszczenia. Niektórzy ludzie... O, to jest czytanie kolektywne, więc słyszę wiele rzeczy, ale niektórzy ludzie odejdą z waszego życia albo wrócą do waszego życia, żeby znowu odejść, żebyście coś sobie uświadomili. Mamy też kartę Łaska z kronik Akaszy. Mówi ona: otwórz się na miłość i współczucie i pamiętaj, że jesteś bezwarunkowo kochany. Okej. Z tych kart czuję, że będziecie łączyć się ze swoją intuicją, żeby zobaczyć i poczuć, którzy ludzie albo jakie sytuacje w waszym życiu są dla was dobre, a które już wam nie służą. To może być, może nie bolesny proces, ale powolny i będziecie trochę się wahać z niektórymi ludźmi, co zrobić, czy ich odpuścić, czy jeszcze spróbować, a zwłaszcza w życiu miłosnym, ponieważ mamy aż trzy karty. Znaki ziemi miały jedną kartę, więc tutaj będzie się działo i będzie skomplikowanie. Więc w czerwcu będziecie dbać o swoje życie miłosne. Bierzcie to, co z wami rezonuje, bo to jest czytanie kolektywne, ale na pewno będziecie oczyszczać swoje życie miłosne w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego. I teraz w końcu rozumiem te karty, bo jak zobaczyłam pierwszą, przeszłe życia i związki, to pomyślałam, że nie rozumiem, ale teraz aniołowie przekazali mi wiadomość i już wszystko wiem.
Mamy tą kartę. Poprzednie życia i związki. Znacie się z poprzednich żyć. Macie kartę dzieci. Dzieci wpływają na twoje życie miłosne. I masz też kartę miesiąc miodowy. Ciesz się wspólnym czasem wolnym. Niektórzy z Was mogą dalej nie rozumieć tej wiadomości, ale służę pomocą. Ale też czuję, że wielu z Was nie będzie miało jasnej sytuacji w życiu miłosnym i będziecie mieli właśnie taki mindset, że nie rozumiecie, co się dzieje. Ale kiedy zacznie się to oczyszczanie, ta detoksyfikacja, to w czasie tego, gdy będzie się to działo, ludzie z przeszłości mogą powrócić do waszego życia, yy, mogą powrócić i zostać, yy, mogą powrócić po to, żeby znowu odejść i dać wam jakąś lekcję. Pamiętajcie, to jest czytanie kolektywne, więc to się będzie różniło dla każdego z was. Dlatego potrzebujecie być czujni. Możecie poznać też kogoś nowego, kogo znacie z poprzedniego życia. Bierzcie to, co z wami rezonuje. Jeśli to wasz przypadek, to będziecie czuli, że znacie ich od dawna. Także będziecie oczyszczać swoje życie z jakiejś przeszłości albo ze związków z poprzednich żyć, ale na pewno będziecie odpuszczać to, co wam nie służy, więc w czerwcu będziecie oceniać i czuć, kto to jest. Będziecie też odpuszczać ludzi, którzy są dziecinni i niedojrzali. Z tą kartą mamy wiele wiadomości. Dla niektórych z was to nie chodzi o dzieci. Dla niektórych właśnie chodzi o dzieci. Macie dzieci, one wpływają na wasze życie miłosne. Więc jeśli to wasz przypadek, to będziecie oczyszczać stary program myślenia, że dzieci utrudniają wam znalezienie partnera albo utrudnia to wam randkowanie, więc ten program będziecie oczyszczać, jeżeli macie dzieci. Ale dla tych z was, którzy nie mają dzieci, jesteście singlami, będziecie odpuszczać ludzi, którzy byli niedojrzali, mogą na przykład wrócić, żeby pokazać wam, jak byli niedojrzali. Ale jak to wszystko oczyścicie, to mamy miesiąc miodowy. Także jeśli oczyścicie swoje życie z ludzi z przeszłości, z czegoś, co wam nie służy, z jakichś ludzi, którzy byli niedojrzali. Albo macie dzieci i macie ten program, że myślicie, że to wam blokuje życie miłosne. Jeśli to oczyścicie, przetransformujecie, to w waszym życiu miłosnym zaczyna się okres miesiąca miodowego. Może nie w czerwcu, bo w czerwcu będziecie oczyszczać te stare programy, ale może w lipcu zacznie się coś wspaniałego. Możecie poznać kogoś podczas podróży. Możliwe, że w czasie podróży. Dla tych z Was, którzy jesteście w związku, to ktoś z przeszłości może się pojawić i trochę namieszać w waszym życiu miłosnym, ale dacie sobie z tym radę. Jeśli macie dzieci, mogą być jakieś sprawy z dziećmi, jakieś problemy, które y, wam będą troszkę przeszkadzać, ale z tym wszystkim sobie poradzicie i potem macie okres miesiąca miodowego ponownego w życiu miłosnym. Znaki powietrza. Wasze życie miłosne może być skomplikowane w czerwcu, ale dacie sobie radę. Zobaczmy, co powiedział Archanioł Rafael na temat zdrowia. Mamy kartę detoksyfikacja. Archaniele Rafaelu, dziękuję Ci za oczyszczenie mojego ciała, umysłu i życia w taki sposób, że mogę żyć szczęśliwie i zdrowo, wolny od chemikali. Ten temat oczyszczenia, detoksykacji jest bardzo silny w waszym życiu w czerwcu. Również jeżeli chodzi o ciało i zdrowie. Archanioł Rafael prosi was, abyście przyjrzeli się swoim nawykom żywieniowym, swoim nawykom codziennym, a również temu, czy ludzie w waszym życiu może nie przynoszą wam za dużo stresu, albo może niektóre związki są niezdrowe. Tutaj też możemy zwrócić uwagę na różne uzależnienia, może od niezdrowego jedzenia, może od alkoholu, więc to wszystko trzeba będzie oczyścić. Dla niektórych z Was, bo to czytanie kolektywne, czuję, że powinniście wyjechać na oczyszczanie wątroby, oczyszczanie nerek, głodówkę. Jeśli to z Wami rezonuje, to sprawdźcie taki wyjazd, pojedźcie, może w czasie tego wyjazdu poznacie kogoś, kto skradnie Wam serce, tak? Nie wiadomo. Także zajmijcie się swoim ciałem, umysłem, oczyśćcie ciało i umysł. O to prosi Archanioł Rafael. Jeśli chodzi o karierę, znaki powietrza, to mamy dwie karty. Po pierwsze, Widzicie, ta karta związki jest kluczowa dla Was. Nawet tutaj mamy kartę kooperacja zamiast rywalizacji. To, co jest Twoje, jest Twoje i nikt Ci tego nie zabierze. Nie ma sensu konkurować, ponieważ obfitość jest dla wszystkich. Masz całkowity dostęp do nielimitowanej obfitości dla Ciebie i możesz się dzielić nią z innymi. Kooperacją, partnerstwem zdziałasz cuda. Widzicie? Praca w zespole zdziała cuda. Znaki powietrza. Wasza najlepsza opcja to kooperacja, nie rywalizacja w pracy. Może jesteś menadżerem na przykład, może pracujesz z wieloma ludźmi. Pamiętaj o tym, żeby współpracować i nie wprowadzać rywalizacji do swojego środowiska pracy, bo to nie pomoże, a może zaszkodzić, tak? To jest Twoja mantra. Kooperacja zamiast rywalizacji. Powtarzajcie to sobie przez cały czerwiec, a to Wam pomoże. Mamy też małą wskazówkę dla Was. Znaki powietrza, jeśli chodzi o pieniądze. Jest to karta świadomego konsumenta. Masz moc, aby uleczyć świat i pomóc mu, podejmując decyzję, że kupujesz tylko produkty i usługi, które są etyczne i przyjazne środowisku. Jako świadomy konsument wybierasz inwestowanie w fair trade, jedzenie organiczne, żyjesz prosto i kupujesz tylko to, co jest Ci niezbędne. Jest to pięknie połączone z Archaniołem Rafaelem i detoksyfikacją, tak? Odrzucamy wszystko to, co nam nie służy, jemy organiczne jedzenie, tak? Bądź świadomym konsumentem i konsumuj dobre jedzenie, które nie jest toksyczne i niezdrowe. Więc to jest bardzo szeroka wiadomość dla znaków powietrza o związkach, o oczyszczeniu, o kooperacji. Będziecie rozróżniać między tymi, którym możecie ufać, a nie możecie rozróżniać między dobrym jedzeniem, a niedobrym, dobrymi nawykami i złymi nawykami. Nie martwcie się, znaki powietrza, to jest y, może skomplikowany miesiąc. Wiem, że znaki powietrza mają tendencję do bycia w głowie, do analizowania wszystkiego po dziesięć razy, ale bądźcie świadomi tego i medytujcie, uziemcie się, a będziecie wiedzieli, co zrobić. Znaki powietrza, oto wasze czytanie na czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jeśli to z wami rezonuje, to proszę polubcie film, zasubskrybujcie mój kanał, znajdźcie mnie na Facebooku i Instagramie. W ten sposób wzbogacicie naszą wspaniałą społeczność.
I będziecie w gronie tych, którzy mogą wygrać prywatne czytanie ze mną. Jeśli chcecie wiedzieć, kto wygrał darmowe czytanie, to zajrzyjcie na Facebooka i Instagrama, a także na stronę społeczność na YouTubie. Tak, moja strona społeczność jest już otwarta, zapraszam wam, was tam. Tam też będę ogłaszać zwycięzców darmowego czytania, więc warto tam zajrzeć. Jeśli chcecie wygrać prywatne czytanie, to tutaj macie instrukcję, w jaki sposób możecie to zrobić. Bliźnięta, wagi i wodnicy. Dziękuję za to, że oglądaliście i wysyłam Wam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.